Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Płocka, Północnego Mazowsza, Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Bronisław Komorowski skierował do nas wszystkich list z okazji Święta Narodowego, prosząc wojewodów o odczytanie tego listu podczas uroczystości trzeciomajowych we wszystkich regionach. Zatem chcę teraz odczytać ten list. Szanowni Państwo, trzeciego maja to święto wszystkich Polaków. To święto Rzeczypospolitej, która od stuleci ma swój udział w dziedzictwie europejskiej demokracji. Uchwalenie Konstytucji trzeciego maja było wyrazem gotowości narodu polskiego do wzięcia odpowiedzialności za proces modernizacji kraju. Był to akt odwagi i jedności, dowód troski o zachowanie tożsamości narodowej, a jednocześnie świadectwo otwarcia na nowoczesność. Działając razem, potrafimy wyprzedzać swoją epokę i wytyczać kierunki przemian. Tak było trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy, mimo wewnętrznych sporów i zewnętrznych ataków, Sejm Wielki uchwalił pierwszą w Europie konstytucję. Tak było również, kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Polacy obalili komunizm, rozpoczynając proces demokratycznych przeobrażeń w Europie Środkowej i Wschodniej. W ślad za odzyskaną wtedy wolnością przyszła samorządność, która przyspieszyła rozwój i modernizację państwa. Dzisiaj wolna i samorządna Polska świętuje dwustą dwudziestą czwartą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Cieszę się, że obchody obejmują cały kraj, jednocząc lokalne społeczności. Ten dzień jest okazją do bycia razem i wspólnego przeżywania tych samych wzruszeń, które od wieków towarzyszą wszystkim identyfikującym się z biało-czerwoną flagą. Łączy nas poczucie narodowej wspólnoty i dążenie do czynienia Polski coraz lepszą i bardziej nowoczesną. Rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja przypomina nam również o tym, że reformy muszą wyprzedzać zagrożenia, a narodowy interes stać ponad wszelkimi podziałami, że wspólnie powinniśmy podejmować stojące przed Polską wyzwania.
W dniu Święta Narodowego trzeciego maja łączę się ze wszystkimi Polakami w poczuciu dumy z Polski, z jej historycznych i współczesnych dokonań. Podpisano Bronisław Komorowski, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej.